Jak to oglądacie, to ja już jestem na wyjeździe. Wszystkie skiny dopiero będą wysłane 14 czy 15 października, jakoś tak. No i kto oglądał? Ostatni. No ten wie, pozbyłem się Pandorek. Niestety Howl nam nie pomógł. Mam motylka. Tego motyla zostawiam, choćby skały srały. I po moim powrocie robimy z tego królewskie EQ. To tak a propos. Kałach Case Hardened też do wzięcia. Mam 7 dyszek prawie za Pandory. No i spróbujemy dzisiaj te Pandory zrobić. A właściwie je odzyskać. I zobaczymy, czy to wyjdzie, ale przypominam, że trwa rozdanie. Możliwe, że jakichś przedmiotów już nie ma, ale no myślę, że jak już to jednego. Pewnie nie ma tego Bowie Knife'a. Reszta raczej jest, więc no jakby ktoś miał w planach robić nowe skiny, to warto to zrobić na moim kodzie. Jednak pamiętaj, musisz być pełnoletni. Strona jest tylko dla osób, które ukończyły 18 lat. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz i ciężko trafić najlepsze przedmioty. Te przedmioty zgarniasz razem z wpłatą jako prezent. Nie jest to losowanie. No i co, za 8 Ziko Bowick raczej go nie ma. Ale za 8 Ziko jest Good Knife Emerald, P90 Emerald Dragon, za dychę Talon, za 15 Fire Serpent, za dwie dychy Karambit, za 5 dych Glock Fade. Jest zwiększona szansa na Karambita i Fire Serpenta, a podwójna na Glocka Fade'a. Generalnie mam nadzieję, że jak wrócę, to nie będzie już tych przedmiotów, bo one wiszą tutaj konkretnie, no sami zobaczcie, ile osób próbowało wypolować tego karambita. No w chuj, każdemu z was dziękuję za grę na moim kodzie, ale nikomu się jeszcze tego karambita nie udało zgarnąć. Zobaczmy, jak to wygląda z Glockiem Fade'em. No dziękuję. Dziękuję za używanie mojego kodu, nadal niestety to wszystko w grze. 15 zł, Fire Serpent, też duża ilość osób. Zobaczmy takiego Good Knife'ika. No też się sporo osób tutaj próbowało załapać i zgarnąć go razem z płatą, ale się nie udało, więc no nadal te skiny są w grze, tak jak mówiłem. Żeby zagrać na moim kodzie, klikacie zielony plus, wpisujecie kod VAXES, otrzymujecie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty, jeśli coś zrobisz. Jeśli przegrasz, możesz się tym pochwalić u mnie na Instagramie lub na Discordzie. A ja wjeżdżam do tego sharda, 4 skrzynie USP i Glock Case na buście, batla za 6 dyszek i zobaczmy, czy tutaj coś wypadnie. Ale widzę, że gościu chyba tutaj, no nie startuje z tą batelką, więc ja ją kopiuję. Kopiuję ją i robimy sharda na 3 osoby. Zobaczymy taką tanią batelkę. Zobaczymy jeszcze zaraz battle 2 na 2, też tanią, myślę, że maksymalnie za 4 stówy. No a później robię grubasa z hydrami, z Revolution Case'em, z Recoil Case'em, z breakoucikami, bo ostatnio te breakouty tragedię odjebały. Nie wiem, czy widzieliście, ale niestety 3 breakouty na Jesterze dały 2 motyle dla botów, a nie dla mnie. Jakbym trafił jednego, to bym tam zgarnął naprawdę konkretną battle, ale niestety nie pykło. No i zobaczmy, jak tu na tym buście w ogóle. No tak cienko najeżdża. No dobrze, że ten Shinobu jeszcze wleciał za dwie dyszki, ale i tak dosyć cienko. Robię jeszcze battle 2 na 2 standardzik. I tak jak zapowiadałem, no to zrobimy ją za maksymalnie, maksymalnie 4 stówy. I dajmy sobie tak, pierw po 3 i po 5%, damy 2 razy 2, 1 4%.
No i dobra, niech to będzie. Niech będzie taki standardzik na samych procentówach. Myślę, że zrobimy jeszcze takiego w sumie Undera. Nie takiego samego, ale też tak do 5 stówek tym razem, tylko nie damy samych procentówek. No a później wjeżdża Grubes. Później wjeżdża Grubas, tak jak mówiłem, czyli jakieś hydry, recoile, breakouty. Damy chyba brawo. Oj, damy brawo, jak tam Fire Serpencik fabrycznie nowy w StatTraku wleci, to powiem wam, że będzie grubo. No mamy na razie Guardiana tutaj na tej batli. 3% Asimov nic, a 5%? Jakby kałach Minimal Wear wleciał? Oj, nie ma nic, no procentówy tutaj poza Guardianem nie dały nic, no i zobaczmy, jak to z tym Bowikiem będzie, 1%? Nie, 2%, to jest 2, nie? 2%, dobra, dwie skrzynie 2%, szkoda, że Bowie knife nie wleciał. No z drugiej też nic nie ma i zobaczmy, 4% jak wiedzie tutaj Bowie, no to mamy spoko battle. No ale niestety nie mamy. No, zgarnęliśmy tą battle, ale nie, no cienizna, cienizna i ja myślę, że teraz zrobimy sobie coś innego. Damy Undera, tak jak mówiłem, ale tym razem damy tak, Ascenta. Damy Boreala Radianta, dajmy w ogóle tego Wastelanda i ja powiedziałem, że zrobimy sobie batelkę za 5 stówek. Kurczę, no to będzie miało ręce i nogi 525. Dwie dyszki więcej, ale to ma ręce i nogi i to już są, powiedzmy... To nie są procentówy, może tak to ujmę, więc tutaj może będzie lepiej niż na tej wcześniejszej batelce, jednak w tych tanich skrzyniach, które mają emeczkę, AWP i kałacha, jest bardzo, ale to bardzo dużo skinów takich, wiecie, słabych do trafienia, dlatego nie zawsze te fajne wpadają. No i na razie ani M-ki, ani AWP, no i teraz ten kałaszek, proszę, na prawo, fabrycznie nowy. U! Ej, Field Tested i Battle Scarred, Wasteland? Jakby Wasteland wypluł tego maka, powiedzmy, to jest to gruba batla. Tyle powiem, naprawdę. A jakby tutaj ten kałach fabrycznie wleciał, a nie Field Tested, to by było jeszcze lepiej. No ale zobaczmy, 3% nic i 5% 4 i 1. Zobaczmy, na 5% może ten kałach w StatTraku? Oj, przeleciał jakiś kałach, ale nie wpadł. No i może ten Bowie na prawo, co? Oj, mamy Shadow Daggers. No i na 1% raczej będzie ciężko, ale niestety, no na 1% nic tutaj nie wpadło, mamy Shadow Daggersy, no wyszło trochę lipa, a zobaczmy jeszcze tego Wastelanda normalnie, gdzie jest Wasteland? Tutaj. I zobaczmy powiedzmy 3 razy na Jesterze. Szkoda, że ten mak tam dla nich nie wleciał. Mamy Wastelanda Rebela, jest to trzeci najlepszy przedmiot w tej skrzyni, ale well worn, a zobaczmy jeszcze 3, nie ma nic. Oj, słabo, Famas Spitfire, Famas Spitfire. Mamy Wastelanda Battle Scarred i mamy jakąś kosę.
Oj, Huntsman Brightwater. No nie jest to Talon Rustcoat, ale w sumie jest to kosa. Ta skrzynia za 180 ziko. Powiem wam, że ona jest nawet tania, patrząc na te przedmioty, jakie tutaj są. Bo jest tutaj maczek, on kosztuje, zobaczcie, no ponad kloca. A tym razem, oj, mamy bajoneta. No bajonet, ale lepszy niż Huntsman, to jest w sumie już fajny drop. Mamy kolejną kosę z Wastelanda. Gut Knife. Ej, Gut Knife Rustcoat. Ej, zostawiam go na razie i powiem wam tak. Robimy underdoga 2 na 2 i zaczynamy tak. Wasteland, Gunslinger. Damy dwa razy Danger Zone'a, no i tak jak zapowiadałem, damy sobie troszeczkę więcej tych skrzynek, ale Breakout dwa razy. Damy Hydrę, damy Hydrę trzy razy. Damy Bravo Case'a razy 2, Weapona razy 2 i teraz Anarchia, Radiation, damy Ametysta, damy dwie skrzynie i jedną 3% hole. Robię takiego underdoga, ja liczę na Ametysta. Otwierałem już na Jesterze Ametysta parę razy. Wjechał tu jeszcze jakiś gościu albo jakaś typiara. Szkoda, że do mnie, ale dobra, zobaczmy. No mam nadzieję, że tutaj będziemy mieli farta i Ametyst. Tyle razy go otwierałem, ani razu motylka Sapphira nie było, więc no mam nadzieję, że w tej battle on się pojawi. Niech go zgarnie i Samu albo Emily, chociaż bardziej pewnie Emily, bo ona ma większego farta. A na razie zaczynamy dosyć cienko. Dwie pierwsze skrzynie nie dały zupełnie nic specjalnego. Danger Zone. No nawet Kałacha Asimow nie wypluł, ale zobaczmy, może drugi? Ej, też nie ma Kałacha Asimowa i mamy baita na dwa noże, a Fever Case'ik? Kuźwa, Szkieleton Knife Doppler Phase 1. No wolałbym bota. Wolałbym bota u siebie. Jak ten gościu mi zepsuje tą battle, to będę go kuźwa śledził. Ej, ostatnio breakout to od razu noże jakiekolwiek wypluł. Teraz motylek na prawo, proszę. O, ja cię kręcę, może być tutaj cienko. Chociaż na końcu mamy jeszcze mocne skrzynie i ten szkieleton tutaj no nie decyduje o tej batli, aczkolwiek te AWP no też nie są nam na rękę. I proszę Hedge Maze. Okej, cool minty, wychodzimy na prowadzenie jedną parą rękawiczek. Okej, slotery Minimal Wear. Fire Serpent w StatTraku. Fabrycznie nowy, bardzo dobrze. Drugi Bravo? Drugi Bravo case już nic nie dał, mimo że był Fire Serpentu i Samu. Zobaczmy Weapon Case'a. O, Weapon Case padaka na Jesterze wam powiem. Padaka. No, padaka, padaka, padaka straszna. Anarchia, motylek na prawo. Oj, przeleciał tam motylek. Kuźwa, obyśmy motylka Sapphira nie trafili, bo będzie naprawdę lipa. Jest Falcon, no i dobra, ametyst decydująca. Proszę, Sapphire na prawo. Ja pierdzielę, Sapphire przeleciał.
Dobra, mamy tą battle. Całe szczęście. Chociaż jakby nie patrzeć, to spodziewałem się więcej. Po tym ametyście pieprzonym, szczerze, spodziewałem się o wiele więcej. Ja bym chciał zrobić jeszcze 2 na 2 underek i zróbmy coś takiego. 3, 3 ametyst. 11. Under za 11. I niech tutaj dupnie w końcu ten motylek Sapphire. Proszę, Adrian. A tutaj będzie Emily oraz Alex. No i zobaczmy, czy to się jakoś dobrze ułoży. 3% Tiger na początek. No Bayonet Tiger. Nie jest to M9 ani Karambit, no ale lepiej, że coś wpadło dla nich niż naklejka. Oj, hola nie ma, no i dobra, decydując. Dwa motylki Sapphire. Oj, bez szans. A motylek fabrycznie, nowy. No niestety, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, ale spróbuję kliknąć w ogóle sobie skrzynię. 3% hole i zobaczmy, czy ja to kliknę. Bez szans. Bez szans, klikniemy jeszcze jedną, będę miał 6 dych. Nie ma. Okej, ale powiem wam tak, no. Batelkę wygrałem. A powiedziałem, że wam rozdam guta, ja wygram batelkę, więc niech będzie. Ten Gut Knife za ponad 5 paczek leci dzisiaj dla was. Żeby wygrać tego Gut Knife'a, musisz zostawić łapę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki, 66 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba, żeby wygrać Gut Knife'a. Jeśli ja wybiorę twój komentarz, a zobaczę, że nie masz suba, to ten Gut Knife dla ciebie przepada i szukam innego komentarza, proste zasady. A dzisiaj w komentarzu, żeby wygrać Gut Knife'a, musisz napisać, czy na ten moment masz kosę, a jak masz kosę, to napisz jaką i tyle. Życzę powodzonka, a ja robię underdoga na 3 osoby. Ja bym ale tutaj wjechał tak, Striking Ninja Case, 2 razy Fever, 2 razy Dreams and Nightmare, damy Cursed Case'a, damy Ratlesa, damy 3 razy Breakouta, damy jednego Watera, damy Feniksa, damy tutaj kuźwa Hydrę, razy 2, damy Spectruma, damy Cyber Case'a, damy jeszcze Eleganta, damy 2 razy Retro i damy 3% Hola, robię Underdoga, ale to nie będzie kuźwa batla 2 na 2, tylko to... A jednak kliknąłem standardzika. Kurczę, może tak miało być. Nic się nie dzieje bez przyczyny, więc zobaczmy. Może to miał być standardzik. Może specjalnie miałem miskliknąć. No ta Striking Ninja Case na pewno nam tego nie pokazuje, że to nie był przypadek. Ale może tutaj coś jeszcze wpadnie, może Fever Case'ik Szkieleton Ruby. Kurde, jakby mi dało Szkieletona Ruby tak na sam start, no powiem wam 3 dyszki ponad, no już bym się czuł nawet bezpiecznie. Ale jak na razie po 4 dyszki. Drugi Dreams? Okej, nie ma nic i zobaczmy. Fajnie jakby teraz tutaj wjechała M9. Ja pierdzielę, chociaż i tak by były dwie M9 w sumie, dobra. Może Ratles Motylek? Emeczka Printstream. No widzę, że tutaj chyba ten Adrian ma to zgarnąć, ale nie zapeszą. 5-7 Gloczek Petka, no proszę. Jebnij czymś.
Cyrex. Field tested. Aha. Jak na razie żadnego złotego itemu nie ma, to jest batla za dwie dychy. A i układa się tutaj kuźwa under na razie. O, jeszcze Redline Minimal Wear. Może Hydra zaskoczy da Pandory? Famas. Może Talon? Specjalist Glovesy? No, Well War, no nie ratują nas tutaj. No Imperial Plate już nas ratują. Jeszcze aby ten retro case'ik dał nam Karambita, Gamma Dopplera albo Fire Serpenta. O, i Adrian, patrzcie to, a tak myślałem, że ten pierdzielony Adrian, on miał z początku już farta, miał z początku tam jakieś baity, tak myślałem, że ten Adrian kurwa to zgarnie. No i zgarnia, ja mam 4 dychy, Good Knife jest wasz, a my sobie jeszcze klikniemy na sam koniec 2% hola, proszę. Nie ma, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Na razie.